Witajcie, moi drodzy widzowie, trzeci odcinek z Viking Frontiers i skończyliśmy prawie budowę tartaku. E, musimy tylko chyba tutaj deski ogarnąć i torf. Dobra. Użyj dźwignia, deska. Ok, czyli teraz mamy tryb zmieniony na deski, co nam tutaj Gumikso mi tam delikatnie podpowiedział. Więc sobie zrobimy deseczki. Ciekawe, czy też będą dwie, czy jednak więcej będzie tych desek. O, cztery deseczki, pięć deseczek. No, dosyć nieźle. Um, tu jeszcze mieliśmy trochę tego drzewka, to sobie weźmiemy. W sumie deski też mieliśmy potrzebne jeszcze do warsztatu, z tego co pamiętam, więc tam też byśmy musieli to poogarniać. Dobra, sobie rzucimy. Ciekawe, czy będzie jakieś większe ulepszenie tutaj tego tartaku, tego ogólnie całego budyneczku. Okej. Um, tu możemy sobie... O, po dwie deseczki, ładnie. Dobra, teraz jeszcze tylko torf musimy wydobyć. Ale pytanie, czy to się gdzieś konkretnie z czegoś kopie, czy nie? Zaraz sobie tutaj podejdziemy, pooglądamy. Torf chyba teoretycznie powinien przy wodzie rosnąć. I faktycznie rośnie. <laughs> e, dobra, my mieliśmy łopatę zrobioną z tego co pamiętam. Proszę bardzo. Pięć torfu. No, nie ma źle. Możemy sobie pozbierać wszystko. A to jest złoże gliny, proszę bardzo. Tak na bogato. <clears throat> Dobra, super. Ma tam jakiś fajny wodospad. Tutaj fajnie byłoby chyba wioskę w ogóle zrobić. No tam zrobimy tylko port, e, zrobimy tam parę osad, znaczy takich domeczków, a tu będziemy sobie chyba wszystko rozbudowywać, bo tu tak miejsca jest faktycznie dużo więcej na to. Um, dobra. Teraz zrobimy sobie też ten e, ładniejszy łuk. Ok. Jeszcze coś musimy tu dobudować. Deseczki. Ok. A, a tutaj też deska. Tutaj patyki to możemy dobudować ciach. Nie wiem, czy oni nie zwiększyli po aktualizacji, bo była jakaś mniejsza aktualizacja. Więc możliwe, że się tutaj pozmieniało. Śmiesznie by było, jakbyśmy sami musieli kręcić i te deski robić. <laughs> Byłoby to naprawdę śmieszne. Hmm. Jeszcze w sumie chyba nie próbowałem tej nowej siekiery na koniec odcinka, co zrobiliśmy, bo robiliśmy te miedziane narzędzia i powinny być no dużo lepsze już. Choć jak tu wydaje mi się szybko będzie możliwość brązu ogarnięcia. Brąz oczywiście się będzie z miedzi robić i z cyny.
Okej. Ale powiem wam, że bardzo szybko jakby można tutaj e, budować. Tak, tak, takie odnoszę wrażenie, że jest jakby ta gra troszkę przyspieszona. Okej. Co my tu możemy odkładać? Magazyn. Okej. Tuż. E, śmiesznie. Gdzie to wygląda? Drewno opałowe też możemy tu ułożyć? E, fajnie. Powiem wam, podoba mi się to. <laughs> Taka drobna pierdoła, ale, ale spoko. Mm, dobra, więcej drzewa. Dobra, zetnijmy może trochę tego drzewa. Zobaczymy. Raz, dwa, trzy. No to jednak pięć. A tak chyba było, wydaje mi się, sześć uderzeń. <laughs> Dobrze to ścięliśmy. <laughs> Nice. No, to tamta będzie już, wydaje mi się, bardzo ładny przeskok miała następna ta siekiera. A, tam jest jakaś góra w ogóle. Będziemy może płynąć tam. No zobaczymy, przypiszemy naszych do tartaku i zobaczymy, co będą robić. Ciekawe, czy oni w ogóle narzędzia potrzebują. To będzie dosyć ciekawa sytuacja. Muzyki mi nadal troszkę tutaj brakuje. Nie wiem, dlaczego nie wprowadzili. Ja wiem, że to teczenie to tam też do przeżycia. Niektórzy sobie w ogóle z muzyką w większości grają. Coś to tam rozumiem. Ale jakby jednak była ta muzyka, to wiecie. Awans budowniczego, proszę bardzo. Tartak. W tartaku produkujemy kozioł, ok, stacja, ok. Kozioł do piłowania, do rąbania. Stacja tracza, mhm. I piec węglowy do przepalania drewna, przepalania drewna na poręczny węgiel drzewny. Spoko. Czyli tu będziemy mogli chyba jakby dołożyć ten piec węglowy. Belka, szczypta, ok, węgiel. Um, ale nie możemy jakby tego... Mm. Okej, tu możemy sobie jeszcze poustawiać. Fragment kłody. Dobra, czyli tutaj jakby drwal nic nie robi w sumie. Aha, tu mamy skrzynia, piec węglowy, okej. Ale to... Skrzyną narzędzia może nie, regały magazynowe może też na razie nie. Moglibyśmy wrzucić tutaj tych, nie wiem, co oni tutaj będą robić finalnie. Ehm, produkcja, no nie wiem, deski niech produkują. E, okej, wybrany limit. No belka w sumie też niech będzie dwadzieścia pięć. Niech to robią, tylko pytanie, czy oni to faktycznie będą robić i... Czekaj, musimy mieć chyba jeszcze magazyny, regano, to wszystko chyba w ogóle byśmy musieli mieć, żeby oni to wszystko robili. Takie mam wrażenie. Dobra, ale glinę my na razie nie możemy ogarnąć. W ogóle mamy jakąś biedę w patykach w tym wszystkim. Ale tak jak mówiłem, tu się bardzo szybko wszystko zbiera, to z tym nie ma naprawdę problemu.
Okej. Z jednej strony to jest spoko. No, wiem, że niektórzy wolą sobie faktycznie powolutku gdzieś tam pozbierać. I to też, e, no rozumiem to, tak? No ale dla mnie osobiście takie nawet powiedzmy lekko przyspieszone to też jest okej. To jakby nie jest ani wada, ani, ani plus minus, no po prostu tak jest. Dobra, tu mieliśmy jeszcze jakieś drzewko, <laughs> ale tymi rączkami macha śmiesznie. <laughs> Dobry jest. Dobra. E, no i właśnie, pytanie. No nie, no tu nie możemy odłożyć, ale... O, ale tu możemy odłożyć, spoko. O, widzicie? I oni to faktycznie robią, tylko że ich tu nie ma. <laughs> Magic. Magic, magic. Ciekawe jak z ich wydajnością tutaj tych pracowników. Wrzućmy to, to zaraz zobaczymy jeszcze. Patrzcie, jak to znika. Okej. Tylko pytanie, gdzie teraz są te surowce, mm, które oni jakby przerabiają? Gdzie to trafia? Hmm. A, bo to się produkuje. Okej. Okay. Rozumiem. Piec węglowy, okej, tego nie możemy na razie zrobić. Odblokuj technologię magazynu. No, magazyn sobie tutaj postawimy gdzieś na środku, może przy tej wodzie będzie, wydaje mi się, ok. Wejdźmy sobie w technologię, weźmy sobie magazyn. Proszę bardzo. Siekiera. A, dobra, sorry, to się tutaj dawało. Budynki, produkcja, domy, magazyny. Magazyn jedyneczka. Okej. Okay. Możemy sobie obrócić. O, on jest taki na przestrzał, więc tu będzie moim zdaniem spoko. O, proszę bardzo, deseczki, kamień, torf. Dobra, torfu sobie kopsniemy, bo tutaj był. Możemy zabić królika łopatą? E. Okej. <laughs> Okay. Ojej, ojej. No dobra. No niestety, coś jeść trzeba, tak? <laughs> Nie, no to było dobre. Mm. Nie, żebym uwielbiał zabijać zwierzęta, nie, wie, wiecie. <laughs> Proszę mi to jak coś nie posądzać. Ale takie niektóre mm, gierki są śmieszne pod zabijaniem niektórych zwierząt, tak. Nagietek, co to jest? Nie możemy tego zabrać. To jest kamień, czy to jest miedź? No miedź to mogłaby nam się przydać w sumie. Um, w sumie moglibyśmy ją kopsnąć, jak już to jesteśmy. W ogóle jak z jedzeniem, w sumie musimy się napić. To my wody nie gotowaliśmy i pytanie, jak to będzie wyglądać. Pytanie, czy to jest brudna woda, czy w sumie nie. Czy tylko tam przy tym była brudna woda?
Mm. O nie, zatrułem się, niedobrze. Okej. Czyli co, musimy teraz pewnie jakąś maść zrobić. Eee... Dobra, zrobimy sobie <laughs> jakąś tam babkę. Choć to chyba ona jest do leczenia <laughs> bardziej. um, teraz pytanie, gdzie to jest? Nasiona kapusty w ogóle mamy. No dobra, no. Chwilę będziemy struci chyba. W sumie powinno być naciśnij lub przytrzymaj, tak sądzę. Ciekawe, jaki explore tutaj w ogóle <laughs> będzie. Zastanawia mnie to bardzo. Ale powiem wam, że początek jest nawet dosyć przyjemny. No, muszę przyznać, że przyjemnie mi się gra. Może przez to, że nie grałem dawno w taką gierkę, to, to też może mieć troszkę znaczenia. Ale tak dosyć przyjemnie się gra. Dobra, czy nie wszędzie możemy jakby zbierać kamień, z tego co widzę? W sumie tego jeszcze nie próbowaliśmy za specjalnie. No ale tu wiadomo, tu możemy sobie zbierać. O, teraz już widać faktycznie, że glina to glina. A torf to torf, bo chyba tutaj... Mm, tu mamy chyba torf normalnie. O, jakiś zwój, proszę bardzo. Właśnie, bo my możemy w ogóle podświetlać, nie? O, tylko nam wtedy ta energia szybciej schodzi. Mm, no to, to też jest złoże gliny, ok. Sobie weźmiemy. Tu mamy torf, się odnowił. Dobra, jesteś, jesteś, jesteśmy chyba struci, ale możemy sobie ten medykament ogarnąć. Eee, mieszanka ziołowa. Okay. Ile ja to zjadłem? Czy to nie zjadłem? Bo teraz nie wiem. <laughs> Eee, nie zjadłem chyba. Dobra, ale już chyba nie umieramy, więc już jest dobrze. Dobra, kamień też byśmy musieli ogarnąć. Ale na scrollu nie da się przerzucać narzędzi? To dziwne. Trochę szkoda, bo no to takie powszechne, jakby nie patrzeć.
Dobra. Um, teraz tak, w sumie moglibyśmy dać im te drzewo, niech oni tam sobie tam przerabiają. Bo wiadomo, oni nam tego drzewa nie będą zbierać. Aha, przez to chyba, że jesteśmy zatruci, to nam się kondycja nie odnawia. Hmm. A to hell? <laughs> Okej. O, ktoś tu idzie w końcu. Ona tu powinna pracować teoretycznie. <laughs> O, ale proszę bardzo, mamy te deski, mamy te belki. Wszystko mamy, fajnie. Aha, miejsca nie mamy? Nie, no mamy miejsce, to o co tu chodzi? Dobra, my zaraz tutaj umrzemy, powiem. <laughs> I tyle będzie z tego wszystkiego. Mm. Dobra, jak my mamy się wyleczyć? Maść na rany, no nie bardzo. Że musimy się po prostu przespać. Dokończ zadanie. A, dokończ inne zadanie. Ale z nas nożownik. Jak to się chciało? Zachciało się tutaj wody z rzeki. <laughs> Nie jeden pewnie w średniowieczu ginął z tej takiej właśnie rzeki. W sumie można by im tutaj... Nie no, moglibyśmy sami w sumie rzucić ten te sztabki, żeby robili. Choć pytanie, czy jakby im dać tutaj, żeby oni to robili? No dobra, sami sobie zrobimy te sztabki. Okej. Okay. To przedmioty. Zaraz umrzemy. <laughs> Ja w ogóle zapiszę może. I słyszałem, że lepiej warto mieć więcej zapisów. Okej, nie wiem, co on to zrobił, taki naciąg jakiś. Bierzemy na taki worek, a to, to nasze stare graty. Możemy się kimnąć w innym domu? Odpocznij. No ale ja chcę się kimnąć. Nie da się kimnąć, nie w naszym domku. Jeszcze deszcz pada. Ja nie chcę umierać. <laughs> Śmiesznie. O, to jest nasz dom. Bo tu jest nasza skrzynia. A, podatki. Okej. <laughs> Okay. Ja nie wiem, skąd oni te monety zabrali, ale okej. Który dom jest mój w końcu? Ja w żadnym domu nie mogę spać. Czy mi się coś zbagowało?
No wiem, że umieram. Ale czemu w sumie babka mnie nie wyleczyła? O co chodzi? Dobra, jeszcze raz. Mieszanka ziołowa. No ta regeneracja to, to tak nie bardzo. No i umrzemy. <laughs> Ale siłę ma. Proszę bardzo. Chatka zielarka jakaś trzeba zrobić na pewno. Papie, ja się struł. Okej. No tu mamy... Aha, mówienie o runach. Gościu, to moje ognicho. <laughs> Chociaż wiemy, jak śmierć wygląda. Odrodzenie. O Jezu, serio się odrodziliśmy tutaj? Nie powinniśmy się przy łóżku odrodzić? <laughs> Pytanie, czy te rzeczy przepadły, czy nie. Ale byłoby śmiesznie, jakby przepadły. O! Jest wszystko. <laughs> Śmiesznie. Dobra, teraz pytanie. No właśnie, tak sądziłem, że te rzeczy z paska też się usuną. <laughs> Okej. Dobra, siekiera, bo to najczęściej używane. Młotek damy sobie pod trójkę. No w sumie, dobra, siekiera niech będzie pod czwórką. Nożyk, szóstka. Włócznia, siódemka. Dobra. Mm. Czy coś tutaj jeszcze jest? To jest pusta skrzynia, nie? Okej. Mm. No będziemy mieć magazyn, to będziemy wszystko do magazynu standardowo odkładać. Um, ja bym w ogóle napełnił te bukłaki. Wszystkie. Okej. Okay. Ugotował tą wodę. E? A szczapa pewnie dużo dłużej się pali po prostu. O, aż. Czemu słowaka tutaj nie zrobili?
Dobra, niech się robi ładnie. My sobie przez moment tutaj pobiegamy, pozbieramy. A co to? Sól była potrzebna, brązowy kilof, ok. O, jak on szybko zbiera to wszystko. O, korzeń trolla, proszę bardzo. I chyba przez ten korzeń trolla możemy zrobić. O, dokładnie. To już wiemy, jak się wyleczyć. Musimy szukać korzenia trolla. <laughs> Ciekawe, czy oni... A dobra, jak będziemy mieć spichlerz, to tam będziemy ładować te wszystkie jedzonko dla nich. Zobaczmy, bo tu się chyba bardzo szybko to wszystko przepala. Dobra, jeszcze moment. Zbieramy se kamienie. A, patrzcie, tutaj jest w ogóle torf. Może byśmy wzięli, jak już jesteśmy tutaj. <clears throat> Śmieszne, że ta stamina mu się ładuje, jak on kopie. <laughs> Dobry jest. Dobra, musimy tam lecieć, bo się to zjoro. Nie wiem, jak się woda może zjarać, ale okej. Chyba mogła tam faktycznie się zjarać. Mamy potężną siekierę. Okej. Um, no jedzenie nie musimy mieć, woda okej. W sumie luz. Dobra, ogarnijmy to, co mieliśmy ogarnąć, czyli zbudowanie tego magazynu. Zobaczmy, czy oni tutaj już w, ogarnęli to. Okej. Weź wszystko. Może byśmy im tutaj dorzucili trochę tego, żeby jednak robili. Yy, dobra, tu mamy jeszcze dwie. Będą nam pięknie tutaj produkować. Proszę bardzo. Dziewczęta. No my lecimy tutaj z koksem. <laughs> Roz. Będziemy mieć szybko drwala nabitego, to pójdzie. Ale on jest sprinter. Jakby nam na chatę spadło, to co? Ta się rozwali? Albo jak na nas spadnie. O nie, zaś buzia. Tylko nie buzia!
Dobra, może tam byśmy musieli więcej ustawić, żeby jednak tego było. E, I tak samo chyba fajnie by było, jakby ten... Jakby jeszcze inne rzeczy ogarniały. Na przykład drewno opałowe. Nie wiem, pięćdziesiąt. E, szczapa. Budownictwo jak paliwo. Dobra, no dziesięć tej szczapy dodatkowo. Dziewczęta ogarniajcie. Tam w warsztacie wydaje mi się, że się nie opłaci tych ludzi na razie trzymać. No tartak tutaj to było bardzo dobre miejsce, powiem wam. Dopóki nie będziemy mieli drwali, o ile będzie w ogóle coś takiego, ale pewnie będzie. No to tutaj wiecie, dziewczęta będą ładnie pracować. My będziemy mieli bliziutko po surowce, po ogólnie explore. Więc wydaje mi się, że to jest dobra opcja. Dobra, jeszcze sobie tutaj zetniemy. U mnie jest równouprawnienie. <laughs> Ale się ześlizgnęło. Nie no, ale tego drzewa ogólnie z tego drzewa jest dużo. <laughs> Będziemy mieć ładnie zadbane tutaj. Niczego nie braknie. Nie dość, że z podatków wyżyjemy. Nie wiem, skąd oni zarabiają, na czym zarabiają, skąd mają te pieniądze. Ale coś jest tutaj zbagowane. Coś tu się tak... Jakby on kłóca i... Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Dobra, zostawmy im tyle. Jeszcze możemy wziąć to z placu budowy. <clears throat> No teraz wleciało na spokojnie. Dobra. W tej skrzyni jest to samo? Czy, czy o co chodzi? Okej. Wolałem sobie podejrzeć. Okej. To się z dwóch stron zbudowało chyba. A, bo tutaj jeszcze ten tor był potrzebny. O Jezus, ile tu szabelek. <laughs> Miedziane części, okej. Um, dobra, ta, te miedziane części to może faktycznie by nam się tam przydało jeszcze zrobić. To może sobie skoczymy na spokojnie. No nie no, brakuje mi muzyki, no powiem szczerze, brakuje mi. Żelazne części, o Jezus, gdzie tam żelazo? Aha, no tak, oni przecież nie robią. Um, No wszystko ogólnie spoko, nie? Aha, brakuje narzędzi młotek. Okej. Spoko. Dobrze wiedzieć, że coś takiego potrzebują. Zróbmy im miedziany młotek. Kurde, no przydałby nam się górnik w ogóle, bo jakbyśmy mieli już taką, wiecie, automatyzację, oni by sobie już tam zbierali i robili. Moglibyśmy z narzędziami, ale wiadomo, no najpierw magazyn, tak? Um, tylko pytanie, jak ja tutaj wrzucę ten jeden młotek. Miedny młotek. Okej. A gdzie jest ten miedziany, co ja zrobiłem? <laughs> Dobra, nie mam pytań. Ehm, trochę się jeszcze bugują niektóre rzeczy, ale nie ma źle. Dobra, idziemy zaraz zobaczyć, jak tam dziewczęta sobie radzą. Jeszcze może zrobimy sobie tą włócznię miedzianą. Nie wiem, czy mi potrzebna. Bardziej mnie łuk korci tutaj zrobić. I tu mieliśmy chyba ten lepszy łuk, nie? Nie, prosty. Gdzieś widziałem myśliwski. No dobra, nieważne. Dobra, zostawimy to tak, spróbujmy dobudować ten nasz e, magazyn. I ta wioska już jakoś będzie wyglądać, a dziewczyny to się tu widzę nudzą. Um, czy one mają tu jakieś priorytety ustawione? Pełnienie zapasów. Nie no, dziewczyny, lećcie z tym. Drewno. Okej. Dobra, niech one tu robią. Mm. Aha, belka. <laughs> Dobra. Ech. Za nisko to daliśmy chyba. Dobra, my sobie też <clears throat> trochę tutaj zrobimy. Eee, dobra. No dwie beleczki potrzebowaliśmy. Pytanie, czy teraz jeszcze desek nie będziemy potrzebować? No oczywiście, że tak. I to sporo tych desek. Dobra, to ustawimy, żeby jednak deski robiły w takiej większej ilości. Trochę im widzę tutaj będzie schodzić przy tym. E, więc albo sami pomożemy, <laughs> zaczniemy robić z tym, bo będziemy musieli chyba trochę poczekać. A fajnie byłoby już e, zrobić taki magazyn, magazyn, żeby już wszystko podkładać, żeby oni też coś mogli robić i żeby też przejść do kolejnych jakby budynków. Właśnie, aha, okej. Okay. Właśnie jak też będziemy rzemiosło ogarniać, to będziemy mieć tego wszystkiego. Mhm, źle, da, źle robimy, ja belki robię. Okej.
To faktycznie trochę źle to wyszło. No drzewo to zawsze jednak potrzebne. A, bo one tam siekierę potrzebują, dlatego tam tego opałowego nie robiły. Pytanie, czy oni będą wszystko z magazynu korzystali, brali. <coughs> Wybaczcie, tak mi się chociaż wydaje. Um, dobra, mamy trochę tych deseczek. Kurde, tych desek to z trzydzieści tu trzeba. Choć nie, bo tu jest po dwa, okej. Okej. One tu gdzieś odkładają? <laughs> Nie no, jak ja tak na nie patrzę, to one nie wyglądają na zadowolone z życia, nie? <laughs> Dobra, moi drodzy, chyba będziemy kończyli już ten odcinek. Tak jak mówiłem, chcę robić trochę krótsze te odcinki, bo będzie nam wtedy dużo wygodniej. Znaczy wam, wydaje mi się, będzie wygodniej sobie tak oglądać, a tych odcinków i tak będą jakby wrzucane dosyć często, więc sądzę, że jak ktoś ma więcej czasu, to sobie obejrzy po prostu dwa, a jak ktoś będzie miał, miał mniej czasu, to będzie oglądał po prostu jeden. E, dzięki w takim razie za oglądanie i co? Widzimy się w następnym odcinku, moi drodzy. Cześć!